Różaniec Świętego Józefa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona Jezusa, któregoś Ty, o Panno, z Ducha Świętego poczęła. Święta Maryjo, Matko Boża i Święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będą pochwaleni Jezus, Maryja i Józef. Niech będą pochwaleni Jezus, Maryja i Józef. Niech będą pochwaleni Jezus, Maria i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona Jezusa, któregoś Ty, o Panno, z Ducha Świętego poczęła. Święta Maryjo, Matko Boża i Święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będą pochwaleni Jezus, Maryja i Józef. Niech będą pochwaleni Jezus, Maryja i Józef. Niech będą pochwaleni Jezus, Maria i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Twój przeczysty oblubieniec Józef, opiekun błogosławionego owocu Twego łona Jezusa, któregoś Ty, o Panno, z Ducha Świętego poczęła. Święta Maryjo, Matko Boża i Święty Józefie, módlcie się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będą pochwaleni Jezus, Maryja i Józef. Niech będą pochwaleni Jezus, Maryja i Józef. Niech będą pochwaleni Jezus, Maria i Józef i błogosławieni Twoi święci rodzice Joachim i Anna, z których poczęłaś i urodziłaś się bez zmazy pierworodnej, o Przenajświętsza Panno Maryjo. Módl się za nami, święty Józefie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty od wieków obrałeś świętego Józefa do usług Twego Syna jednorodzonego i Jego najukochańszej Matki i uradowałeś go zaszczytnym mianem męża niepokalanej Panny i ojcem Twego najdroższego Syna. Prosimy Cię pokornie, abyś przez wszystkie usługi, które on wyświadczył Jezusowi i Maryi na ziemi, uczynił nas godnymi Jego stawiennictwa na ziemi, a w niebie raczył nam pozwolić na Jego pożądane towarzystwo. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.